Dzisiejsza Ewangelia pokazuje scenę, w której Natanael spotyka się z Panem Jezusem w taki sposób, że Pan Jezus przypomina mu spotkanie, które dokonało się wcześniej. Prawdopodobnie Natanael miał objawienie Boga właśnie tam pod figowcem. Stało się dla niego coś bardzo istotnego, coś, co przeszyło jego serce. Żydzi mieli zwyczaj, że właśnie pod figowcem często rozważali Słowo Boże, rozważali prawo, zatrzymywali się na modlitwę. I właśnie w tym czasie modlitwy Natanael miał właśnie takie osobiste spotkanie z Bogiem. I kiedy spotyka się z Panem Jezusem, to Pan Jezus mu to przypomina. Przypomina zdarzenie bardzo intymne, o którym mógł wiedzieć tylko i wyłącznie Natanael i Bóg, <laughs> który w tym spotkaniu uczestniczył. Czasem na modlitwie mamy takie doświadczenie bliskości Boga, spotkanie z Bogiem. Czasem wydaje nam się, że chwytamy Pana Boga za nogi. Pan Bóg czasem daje się tak poznać. Często jest tak w rzeczywistości, w takiej rzeczywistości, kiedy spotykamy człowieka świętego. Ci, którzy spotykali świętych w swoim życiu, to opowiadali o takiej wielkiej bliskości Pana Boga. Czasem potrafią o tym intymnym spotkaniu z Bogiem opowiedzieć ci, którzy głęboko się modlą, obdarzeni różnymi charyzmatami. Nie wiem, czy kiedyś takie doświadczenie ktoś z was najmilsi miał, ale czasem tak bywa, że rozmawia się z osobą modlącą się o sprawach, które dokonały się w sercu. O tym, o czym wie tylko ja i Bóg.
I Natanael miał takie właśnie doświadczenie. Dlatego powiedział: Rabbi, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Pan Jezus oczywiście pokazał mu szerszą perspektywę, że w jego życiu dokona się coś więcej, że to był tylko taki zalążek, taki zaczyn, taki przedsmak, aperitif przed tym, co będzie działo się w przyszłości. Pan Bóg zaprasza nas do tego, żebyśmy i my w naszym życiu chcieli się zatrzymać. Zatrzymać na spotkanie z Nim, spotkanie z Bogiem, na takie właśnie intymne spotkanie, gdzie będę ja i On, że będę miał czas dla Niego. W tym naszym zabieganiu bardzo często zapominamy o tym, że to jest potrzebne dla naszego życia duszy. Kiedy my się zatrzymamy na spotkaniu z Bogiem, to Bóg będzie nam objawiał coraz więcej i więcej. I będziemy mieli to doświadczenie właśnie, że z takim zdziwieniem: Panie Boże, skąd to wiesz? Co się dzieje w moim sercu, co się dzieje w mojej duszy? Będziemy zadziwieni, że Bóg może być właśnie tak bardzo blisko. Ale najpierw trzeba się zatrzymać. Najpierw trzeba dać Panu Bogu czas. Najpierw trzeba zostawić to wszystko, co jest codziennością, żeby to spotkanie mogło się dokonać, żebyśmy mogli się zadziwić pięknem i wspaniałością Boga, który jest zachwycony każdym z nas i cieszy się spotkaniem z każdym z nas. Dajmy zatem Bogu przestrzeń do tego spotkania. Amen.